Słuchajcie, łapiemy mounta. Za 6 kk ziomuś chce.
Chodźcie ze mną gdzieś staminę.
No tak, ale ja chcę, nie wiem, czy mounta nie pójdę łapać. 1000 tibia coinów.
Jakiego?
Dziękuję bardzo. Łapiemy mounta, idziemy łapać ćmę. Dawaj. O, mamy item na ćmę, idziemy łapać ćmę. Ale zajebiście. Wiecie, za ile kupiłem? Nie wiem, czy to drogo, czy tanio. 500 tibia coinów. Siny oddał, to poszło 500. Poszło. No, item kosztuje no dużo więcej na jakichś antikach, czy no wiecie, zobaczymy, czy ten item w ogóle często leci, nie? Nie wiem, czy ten item w ogóle, czy przepłaciliśmy, czy nie. Zrobiłeś błąd życiowy za 500 TC? No słuchajcie, no to powiem wam coś takiego, patrzcie. Zalogujemy się na szybko na Antikę. I patrzcie tutaj. Ten sam item na Antice kosztuje 22 miliony. Został sprzedany za 30 baniek. Skoro na Antice dali za niego 20 czy 30 milionów, to może z czego to leci? Z final bossów chyba nowych. Słuchajcie, pytanie, jak to często leci z tych bossów, nie? Czy przepłaciliśmy, czy nie? To było trochę ryzyko. Ziomuś chciał sprzedać wczoraj ten item za 30 kk. To mu powiedziałem, że się wstrzymuję, ale za 500 tibia coinów, czyli za 5 milionów, no kupiłem, nie? No nie wiem, czy to dobry pomysł, czy nie. <clears throat> Nie wiem, czy ten item będzie droższy, czy tańszy. Zyskałeś jakieś 1500 TC. No na tą chwilę, ale nie wiadomo, czy ten item nie będzie tańszy, nie? Zobaczymy, byleby się udało złapać tą muchę, nie? Zobaczymy, jak ta mucha. Ile dałeś? 5 milionów, 5 kk. Zobaczymy, czy się uda, czy się nie uda. Więc ten mouncik jest, to jest item właśnie na tą bestię, tom. I prawdopodobnie to jest różowy przedmiot, więc będzie na różową bestię. Hibernal Mount. I zobaczymy, no, czy się uda złapać, czy się nie uda złapać. Też nie wiem, jaki jest rate na to, że się powiedzie, bądź się nie powiedzie. Zobaczymy zaraz, nie? Zobaczymy. To jest z nowego update'u jest mouncik. Nie wiem, czy ktoś go ma na tym serwerze. O, tutaj jest u góry, widzicie? A nawet jak ktoś go ma, no to niewiele jest takich osób. Ja trochę podekscytowany, chyba nie ma się mi co dziwić. No, wybijemy sobie to tutaj, żeby tam nie lecieć na ślepo. Żeby nie zabić naszej muchy. 5% na złapanie. A skąd ty takie statystyki już masz ty? O, jest nasza mucha. Dobra, jest mucha. Trzeba wylurować tą muchę ładnie, elegancko wszystko. Dobra. Żeby jej nie zabić. Idziemy. Pyk.
O, zniknęła. Tam też jest mucha. Dobra, to tych muszek tutaj jest więcej. Tylko tu trzeba uważać na te elfy, bo te elfy... Wczoraj złapaliśmy w ogóle biedronkę, a dzisiaj mucha będzie? Byłoby cudnie. Uciekła. Ona chyba nie należy do tych, które zbyt łatwo się dają złapać. Nie wiem, czy tutaj trapa nie przypłacimy życiem, więc trzeba uważać. Tu chyba jest też. O, jest. Dawaj tą muchę. Bum. Uciekła. Jak się nam spali item, nie? To będzie najgorszy możliwy scenariusz. To by było mi przykro, nie? Zobaczymy. Idziemy tutaj zobaczyć dookoła. Tutaj gdzieś może będzie też fruwać sobie. O, jest. Jak spalimy item, no to drugiego już tak nie kupię w takiej cenie. Chyba że ten item pójdzie mega w dół z ceną, to może. No, a musimy czekać na respa chyba w takim razie. O, jest mucha. Ile jest to wart? No, ciężko powiedzieć. Na Antice poszły sztuki za 30 kk. Mi się udało kupić za 500 Tibia coinów, więc tutaj to jest około 5 milionów. Pytanie, czy ten przedmiot nie będzie kosztować za jakiś czas dużo, dużo, dużo mniej. A może? Może tak się zdarzyć. O kurde, tutaj jest bardzo hardo. Tu byśmy musieli to wybić. Albo i nie. Dobra, nie udało się. Słuchajcie, ja sobie, wiecie co sobie zrobię? Ustawię sobie na hota ten item. Dam sobie tutaj na hota. O, pyk. I będzie łatwiej, nie będę musiał klikać w niego. Są też, to są zimowe elfy, jak możecie zauważyć, a są jeszcze letnie. Tylko na tych letnich chyba akurat ta ćma się nie respi, jak mi się wydaje. Złapał, aha, czyli już ktoś już tutaj ma. Chciał sprzedać, ale jednak zdecydował się złapać. O. Jak mi zniknie ten item, to się naprawdę zdenerwuję. A wiecie, nie ma żadnych statystyk, nie ma statystyk na ile się uda, na ile się nie uda. <laughs> No chodź, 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 chodź.
<laughs> Trochę jest zabawy, co? Na mniejszym levelu takie bieganie tutaj mogło być bardzo śmiertelne. Tylko właśnie pytanie, czy on wypada często, czy on wypada bardzo rzadko. Wiecie, Kret, Mount Kret, ta czapka na Mounta, na Kreta też kosztowała na początku mega dużo, a później była coraz tańsza. I z kwoty, nie wiem, 20 kk zrobiła się kwota 1,5 kk. I na tym krecie sporo straciliśmy. Zobaczymy tutaj, jak ceny tego będą się utrzymywać. Ceny ćmy. Ale przede wszystkim, żeby ją złapać. Jak ją złapiemy, to już będzie połowa sukcesu, nie? No, ale trzeba ją złapać. Tak na razie się nie zapowiada na to. Ja tak nie zabrałem szybki supli ani nic, bo myślałem, że to szybko pójdzie. Albo się uda, albo się nie uda, ale widzę, że te ćmy to tutaj ćmy, muchy, czy tam, nie wiem, zwał jak zwał, to nie chcą się za bardzo dać złapać. Widzę, niektórzy mają wielki ból dupy, że tak na nią sprzedałem. Normalnie bym sprzedał za 20 kk, ale tobie dałem za piątkę i tyle. Dzięki ci bardzo, jestem bardzo wdzięczny. No sprzedałeś tanio i bardzo ci dziękuję. Mam nadzieję, że zaraz ją złapiemy. Tylko w nocy się respią? No nie gadajcie, że tylko w nocy się respią. Naprawdę? Jak to ćma tylko w nocy się respi. O Boże. No i co teraz? Noc się zaczyna od 45. Ty, ja tu nie odpuszczę, póki nie złapię tego mounta. Za 15 minut zaczyna się tibijska noc.
Wiem. Wiem, oglądam streama.
Tylko nocą na ćmy pójść. To chyba, że dawajcie tutaj na hunta, co? Do mnie. Dobra, czekajcie, tutaj idę po muchę. Tu jest mucha. Jest tu mucha. Ta, jest mucha, czy? Pyk. Dobra, uciekła. Idziemy stąd. Kolejna uciekła. Kurde. O. Dobra. Uciekła. Ty, ale ta mucha to co ona? Dobra, zniknęła znowu. Uciekła. O. Nie ma. Nie. Że przyszliśmy tu hancić, bo tak solo to by było ciężko. Tylko mamy czas do 15 po. Jak do 15 po nie złapiemy muchy, trzeba będzie znowu czekać na ile? Na 45. Męczące strasznie z tą muchą, nie? Ćmą. Nie wiem, co to jest, co to może być. Komarem, nie wiem. No komar to nie wygląda jak komar.
Te.
<laughs> No co ty? No czasami też jak zaczniesz marudzić, to chłopie.
Uważaj się.
Czekaj, nie zabijaj tego. O. Czekajcie, już zaraz tam idę, chwila. Zaś uciekła. Idę. Luruję tutaj z góry. Kurde, masakra, ta mucha to jest masakra, ta ćma. Kurde, no nie idzie złapać tej ćmy. Kurde, myślałem, że łatwiej to pójdzie. Jest jeszcze tu mucha. Siema, witam. Pyk. No i główienko znowu. Motylku, chodź tu. No i też nie da rady. I? Czekajcie sekundę. O, jest tu. Nie, nie ma. Znaczy jest, ale nie ma. Teraz. Co myślisz kończyć?
No. 11, muszę iść spać.
No spoko, słyszę ból w twoim głosie.
No.
<laughs> Chodź no tutaj. Kurde, ta mucha to jest... Trzeba, bo nie trafam. O. Nie ma. Dobra, dawaj do góry. Jest. Lecimy z koksem. Jedna, spalona. No kurde, mam wrażenie, że jej nie idzie złapać. O, jest. Była. No stój, babo. Babo. Stój, babo. Kurde, bo zaraz tutaj się wywalę. Nie udało się. Ale lipa. Ameno. Dawajcie teraz ameno. Każdy spam ameno na czacie. O, to ze żarty się już skończyły, no. Dobra, z mołta muszę zejść. O, mamy. Ameno, ameno. No chodź tu. Nie ma. Uciekła. Uciekła. Jak myślicie? Uda się złapać dzisiaj? Czy jutro jeszcze będziemy ameno słuchać? Kurde.
Jest! Mamy to. Udało się, widzieliście? Po, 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 make some noise. Udało się, mamy ćmę. Okej, wejdźmy sobie na nią. Tylko ja tak szybko przełączyłem, bo się bałem, wiecie, szybko się leczyłem. O! Pyk! <laughs> Ale kurde, brzydka. Co to jest? A menu jednak działa. Tylko jaki outfit teraz wybrać do tego? No taki fajny ten mount, taki niezaładny. Dziękuję bardzo za streamka, dziękuję bardzo za wszystkie donaty, za łapy w górze, dziękuję bardzo za subskrypcję. No i zapraszam Was jak co dzień jutro od 18 już będziemy sobie biegać na nowym mouncie na ćmie? Na ćmie? Tak, na ćmie. Więc dziękuję jeszcze raz, trzymajcie się i do zobaczenia jutro. Po, po.